Cześć internecie, witajcie w finale historii o rakiecie Ariane 5. Jest to trzeci, ostatni odcinek, więc jeśli nie widzieliście poprzednich, to koniecznie zacznijcie od nich. Omówiliśmy już historię tej rakiety, postawiliśmy ją na platformie startowej i odpaliliśmy silnik główny pierwszego stopnia. Piątka jest wyposażona również w dwie boczne rakiety pomocnicze na paliwo stałe, niezbędne do opuszczenia platformy startowej. Każdą wypełnia 240 ton oligomeru.
Stop, stop, stop. Interwencja z przyszłości. 240 ton paliwa. Tak, tyle znajduje się w każdym z boosterów, ale ten oligomer to tylko 14% tej mieszanki paliwowej, 18% to aluminium, a nadchloran amonu, czyli utleniacz tego wszystkiego, to aż 68%. To tak dla ścisłości, to wszystko, lećmy dalej.
240 ton oligomeru o dziwnej nazwie i tak, nie potrafię słowa powiedzieć o jego chemicznych właściwościach, poza tym, że działa i rakieta startuje. SRB są inicjowane zapalnikiem pirotechnicznym na szczycie bloku paliwa. Nachylenie dyszy jest regulowane hydraulicznie, a że te rakiety są dwie, to zapewniają sterowanie obrotem Ariane wokół głównej osi. Jest to właśnie pierwszy z tych dwóch sposobów kontrolowania obrotu, o którym wspominałem w poprzednim odcinku. SRB mają ogromny ciąg i z 13 tysięcy kilonewtonów generowanych podczas startu dostarczają ponad 90%. Każda z nich w piku może mieć nawet 7000 kN, czyli 713 ton siły. Ich impuls właściwy to 275 sekund. Jak to z rakietami na paliwo stałe, nie da się sterować siłą ich ciągu, ani wygasić w dowolnym momencie, dlatego są uruchamiane tuż przed faktycznym startem, kiedy wszystkie inne systemy potwierdzą swoje prawidłowe działanie. Przez brak sterowania ciągiem mam na myśli brak dynamicznego kontrolowania. Projektując i produkując bloki paliwa stałego, da się im narzucić pewną charakterystykę ciągu.
Robi się tak poprzez kształtowanie pola przekroju otworu w bloku paliwa. Po zapłonie spalanie konsumuje paliwo, rozchodząc się promieniście od środka do zewnątrz. Powierzchnia zapalonego bloku odpowiada aktualnemu ciągowi. Mało się pali? Mały ciąg. Dużo się pali? Duży ciąg. Wszystkie silniki startowe uruchomione, zatem platforma uwalnia rakietę i rozpoczyna się proces wznoszenia. Największą robotę odwalają rakiety pomocnicze. Pracują 2 minuty z sekundami. Kiedy komputer wykryje spadek ich ciągu, wysyła polecenie separacji do zaczepów pirotechnicznych. Prawidłowe oddzielenie rakiet wspomagają ładunki na paliwo stałe, które odpychają rakiety od pierwszego stopnia. Tutaj kończy się życie rakiet i spadają do Atlantyku jakieś 450 km od miejsca startu. Od czasu do czasu, jeśli profil misji jest powiedzmy wystarczająco lekki, czubki rakiet mogą być wyposażone w system odzyskiwania. Jest to opcjonalny przedział ze spadochronami, który sprowadza rakietę do oceanu możliwie niedestrukcyjnie. Koncept odzysku i ponownego wykorzystania rakiet pomocniczych był rozważany, lecz nie wdrożono go w Ariane 5. Dzisiaj takie działanie ma charakter wyłącznie kontroli jakości. Sporadycznie odzyskiwane rakiety są badane pod kątem uzyskiwanych wydajności. Wkrótce po ich odrzuceniu rakieta pozbywa się również owiewki. Dzieje się to po przekroczeniu pułapu 100 km, czyli umownej granicy kosmosu i po tym, kiedy ciśnienie pod owiewką spadnie do odpowiednio niskiego poziomu. Wraz z wznoszeniem się rakiety ciśnienie powietrza pod owiewką systematycznie spada i wyrównuje z warunkami na zewnątrz. Nawet satelita, który ma domyślnie pracować w kosmicznej próżni, nie powinien być gwałtownie dekompresowany. Main Core Stage pracuje do prawie 9 minuty. Bez rakiet SRBS ich wektorowym ciągiem rakieta zaczyna wykorzystywać swój drugi system kontroli obrotu. Silniczki RCS zasilane gazowym wodorem.
Core Stage nadaje rakiecie prędkość około 6,8 km na sekundę, czyli większość tego, co jest potrzebne, żeby wejść na niską orbitę, jeżeli wchodzono by na niską orbitę. Po zakończeniu swojej pracy wulkan jest wygaszany i po kilku sekundach następuje pirotechniczna separacja stopni. Pierwszy stopień po trajektorii balistycznej spada do Atlantyku. Zanim rozpadnie się na wysokości między 80 a 60 km, otwierany jest boczny zawór zbiornika wodoru. Chodzi o pozbycie się sprężonego paliwa, żeby nie doszło do samoistnej eksplozji deorbitowanego i nagrzewającego się stopnia. Otwarcie tego zaworu wprawia pierwszy stopień w ruch wirowy, co w jakiś niezrozumiały dla mnie sposób minimalizuje rozrzut szczątków spadających do oceanu. Po pierwszym stopniu rolę głównego napędu przejmuje wodorowy silnik drugiego stopnia HM7B. Tuż przed jego uruchomieniem włączają się silniczki RCS na gazowy wodór i generują lekki zryw drugiego stopnia, żeby paliwo i utleniacz opadły na dno zbiornika, skąd da się je zassać do silnika. W trakcie separacji rakieta jest w stanie nieważkości i może zachodzić ryzyko, że bąbel z helem albo gazowym wodorem trafi do silnika, a to uniemożliwi jego poprawne uruchomienie. HM7B pracuje w cyklu z generatorem gazu. Uruchamianie rozpoczyna się od wpuszczenia do instalacji ciekłego wodoru i ciekłego tlenu. Po przejściu przez niepracujące jeszcze pompy, tlen trafia do wtrysków komory głównej, a ciekły wodór do rurek w płaszczu dyszy, potem do ścian komory i do wtrysków. Paliwo i utleniacz wędrują również dodatkowymi przewodami do generatora gazu. Inicjowanie silnika zaczyna się od pirotechnicznego zapalenia startera z paliwem stałym. Starter wytwarza pierwszą porcję spalin w generatorze gazu, a spaliny rozpędzają turbinę, która napędza bezpośrednio pompę paliwa i przy pomocy przekładni pompę LOX. Właściwą mieszankę uzyskuje się stosując odpowiednie przełożenie w przekładni. HM7B pracuje na proporcjach masowych 5 kg LOX na 1 kg LH2. Pracujące pompy podnoszą ciśnienie paliwa i utleniacza w instalacji. Generator gazu, spalając starter, inicjuje również mieszankę paliwową i system zaczyna się samodzielnie napędzać. Produkowane spaliny są wyrzucane boczną dyszą i nie mają żadnego dodatkowego zastosowania.
Komora główna jest inicjowana zapalnikami elektrycznymi i może być uruchamiana tylko jednokrotnie, bo po wypaleniu się startera w generatorze ponowny rozruch nie jest już możliwy. Wodór, który płynie w płaszczu komory, po przyjęciu ciepła ze ścian komory odparowuje, dlatego jego część jest kierowana z powrotem do zbiornika głównego, żeby utrzymywał w nim odpowiedni poziom ciśnienia. Ciśnienie w zbiorniku LOX jest podtrzymywane gazowym helem. Brak możliwości ponownego uruchomienia silnika ma swoje wady, ale też i zalety. Bez funkcji restartu Ariane 5 nie może wprowadzać ładunków na docelowe, precyzyjne orbity, a podczas transportu na GTO po separacji stopni rakieta od razu przechodzi do manewru Hochmana. Nie ma możliwości zaczekania na orbicie parkingowej z wyłączonym silnikiem. Ale HM7B jest też przez to prostszy i bardziej niezawodny. Silnik był co prawda rozwijany w kierunku funkcji wielokrotnego zapłonu, ale pamiętajmy, że Ariane 5 to rakieta uszyta pod transfer na orbitę GTO i wdrażanie tego feature'a nie miało uzasadnienia. Następca HM7B, czyli silnik Vinci, z drugiego stopnia rakiety Ariane 6 będzie zdolny do kolejnych odpaleń, ale szóstka to temat na inną historię. Nie myślcie jednak, że piątka lata z jakimś pokraką na drugim stopniu. Arianespace przećwiczyła na tym silniku kawał inżynierii, którą licencjonowano dla NASA na potrzeby budowy silników do promów STS. HM7B to najnowsza odsłona rodziny HM. Prapradziadek silnik HM4 był pierwszym nieamerykańskim silnikiem wodorowym na świecie. 7B ma ciąg tylko 67 kN, czyli 6,8 tony, ale wybitny impuls właściwy 446 sekund. Drugi stopień pracuje przez około 18 minut i rozpędza ładunek do ponad 9,3 km na sekundę. W chwili wyłączenia znajduje się jakieś 650 km nad powierzchnią Ziemi, ale siłą bezwładności wzniesie się jeszcze na odległość orbity geosynchronicznej, czyli prawie 36 tysięcy km nad Ziemię. Kilka minut po wyłączeniu napędu rozpoczyna się uwalnianie ładunku. Drugi stopień manewruje silniczkami RCS i każdy z ładunków separowany jest tak, żeby z czasem względna odległość powiększała się i nie pojawiło się ryzyko ich kolizji.
Satelity czeka jeszcze końcowe wejście na orbity geosynchroniczne. Adapter Sylda i drugi stopień Ariane nie są już potrzebne i będą orbitować po GTO jeszcze jakieś 70-80 lat, zanim ciągłe przechodzenie przez perygeum wyhamuje je w atmosferze. ESA i Arianespace prowadzą albo prowadziły badania nad szybszą deorbitacją elementów rakiety zostawianych na orbicie GTO. Niestety bez znacznej redukcji prędkości jest to niewykonalne, a opróżniony z paliwa drugi stopień nie ma praktycznie żadnego delta V, nie mówiąc o Syldzie, która jest po prostu adapterem na ładunek. Jedyne, co można zrobić, to monitorować obecnie krążące śmieci kosmiczne i projektować nowe rakiety, które po sobie sprzątają. Tym zamykamy opowieść o europejskiej rakiecie Ariane 5. Przed nami jeszcze tylko kilka lat pracy tej rakiety, zanim przejdzie na emeryturę. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Wpadajcie na social media, To Jakiś Kosmos, na Discorda i po gadżety do sklepu. Łapka w górę jest zawsze bardzo mile widziana, a subskrypcja i kliknięcie w dzwonek to w ogóle już kosmos. Wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia. Cześć!